Jest pan w telewizji Khorinis, od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem normalnie tutaj elektrykiem wysokich napięć. Dorabiam se tutaj do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie ostrożnie trzeba.
No jak saper raz się myli. Nie, jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Przepraszam, musi pan zejść.
To powinni zblokować, a nie kurwa łazić tędy. Kurwa wielka straż miejska i paladyni, za darmo pieniądze biorą, do chuja moje pieniądze z renty, kurwy jebane. I tak to powiem, że połowę służb tych ochroniarskich bym w pizdu zwolnił, i tak też połowę paladynów, i całą tą straż miejską bym wyjebał, oni sobie tylko kurwa. Co?
Siemano.
Dobra, teraz mi stąd kurwa wypierdalaj, bo ja wywiad udzielam. No i co dalej powiem kurwa? Jestem no bardzo wylewny normalnie, bo mnie boli nie. 500 złotych renty, za 35 lat pracy, oszukali mnie, banda kurwa mertańskich złodziei, dysydentów jebanych, takich jak tu chodzą, nie.
No dobra, a ile pan zarabia w takiej pracy?
No w takiej pracy co mi daje? 3 złote za godzinę, przecie to śmiech na sali.
No to.
To kurwa wszystko dykty ciężkie. Nogi obijajem. Pierdolę to.